Cześć, tu Bielik, oglądacie kanał Bielik Gry Planszowe. Dzisiaj chciałem Wam pokazać grę Azul. Jest to gra totalnie abstrakcyjna. Tematem gry jest to, że wcielamy się w, w artystów, którzy mają układać kafelki na dworze króla Manuela pierwszego z Portugalii, który pojechał sobie na wizytę do Hiszpanii i zafascynowany ułożeniem mozaiki z kafelek, którą przywieźli Maurowie do Europy, postanowił, że taką samą będzie miał w swoim pałacu w Portugalii i zatrudnia do tego kafelkarzy. No, totalna abstrakcja, ale w latach dziewięćdziesiątych graliśmy wszyscy na tych naszych małych gierkach w Tetrisa, spadały jakieś też totalnie abstrakcyjne kwadraty i wszyscy byli tym zachwyceni i wszystkim to się podobało. A czy spodoba Wam się Azul? No to już musicie zobaczyć materiał. Zapraszam. Standardowo zaczniemy od zerknięcia co wewnątrz pudła. Nosimy wieko. Instrukcja, jak to w grach logicznych, nie za długa. Mamy takie cztery plansze graczy. Fajny worek. W tym worku główne elementy gry. Kafelki. Warsztaty, z których będziemy pobierali te kafelki. Znaczniki punktacji i znacznik pierwszego gracza. W środku fajna wypraska plastikowa. Przygotowanie do gry Azul jest bardzo proste. Każdy z graczy dostaje planszetkę, która ma dwa warianty. Z wzorem już gotowym do ułożenia albo z wzorem, który sami sobie wybierzemy. Zalecany na początek jest wariant pierwszy. Dodatkowo na tor punktacji kładziemy znacznik punktacji na torze zero. Gracz, który niedawno był w Portugalii, dostaje znacznik pierwszego gracza. Następnie wykładamy warsztaty dostawców. W zależności od ilości graczy będzie to pięć, siedem bądź dziewięć tych warsztatów. W ten oto sposób. Na koniec pozostały jeszcze tylko te wszystkie nasze kafelki. Mamy pięć rodzajów po dwadzieścia sztuk, czyli w sumie sto takich kafeleczków. Zbieramy je wszystkie i wrzucamy tutaj do worka i worek mieszamy. Gra w zasadzie jest przygotowana.
Gra toczy się przez kilka rund, a te rundy mają po trzy fazy. Pierwszą z tych faz jest oferta dostawców, z czegoś trzeba budować. Bierzemy po cztery losowo z worka płytki i losujemy na każdy warsztat. Tak. Pierwszy gracz oddaje znacznik pierwszego gracza na środek. Teraz przechodzimy do pobierania płytek. Każdy z graczy po kolei będzie pobierał płytki z dowolnego warsztatu na początek. Musi pobrać wszystkie płytki danego koloru. Przykładowo można wziąć dwie niebieskie, postawi na swoją planszetkę tu z lewej strony, a wszystkie pozostałe płytki, których nie pobieramy, wchodzą na środek, tworząc tak jakby dodatkowy warsztat. Następny gracz mógłby już wziąć płytki z kolejnych warsztatów, bądź ze środka, z tym, że jeżeli weźmie ze środka, to znacznik pierwszego gracza musi u siebie postawić tutaj na podłogę, co daje minusowy punkt. Natomiast zyskuje to, że w kolejnej rundzie, mając ten znacznik, będzie pierwszym graczem. Zasady odnośnie dokładania kafelek. Kiedy bierzemy sobie daną kafelkę, przykładowo teraz niebieską, możemy ją położyć tutaj w dowolnym miejscu, przy czym nie możemy łączyć kafelek różnych kolorów. Czyli jeżeli będziemy mieli przykładowo już tutaj żółty kafelek, to pobierając niebieski, nie możemy tu zbierać na linii kafelków różnego typu. Jeżeli zbieramy żółte, to żółte, jeżeli niebieskie, to niebieskie. Jeżeli przyjdzie sytuacja, w której weźmiemy większą liczbę tych kafelek i trzeba je dołożyć w miejscu, w którym będzie tutaj nam brakowało już, to wtedy nadmiarowe spadają na podłogę, za co będziemy mieli minusowe punkty przy liczeniu punktów. Dodatkowo, jeżeli z poprzednich rund mamy już ułożony kafelek niebieski przykładowo, to nie wolno nam już zbierać tutaj niebieskich kafelków. Runda kończy się wtedy, kiedy znikną już nam wszystkie tutaj kafelki z warsztatów, łącznie z tym warsztatem środkowym, i pozostaną po prostu puste warsztaty. Wtedy przejdziemy do podliczania punktów. Przykład punktowania rundy.
Bierzemy żółty kafelek, przekładamy tutaj na prawą stronę. Widząc, że mamy, że mamy jedno pole, jeden kafelek, możemy to przełożyć i zbieramy punkty. Liczymy po dołożeniu, ile mamy łącznie kafelek w poziomie i w pionie. Mamy trzy w pionie, więc trzy punkty. Raz, dwa, trzy. Teraz tu patrzymy, że czerwony kafelek jest jednym z wymaganych dwóch, więc zostaje, nic się tutaj nie dzieje. Tu zebraliśmy komplet niebieskich. Niebieski jeden kafelek zabieramy, dołączamy. W pionie nie mamy, mamy tylko dwa w poziomie, więc dwa punkty. Raz, dwa. A pozostałe kafelki wrzucamy do pudła. Jeżeli w pewnym momencie gry braknie nam kafelek w worku, wtedy wrzucamy te kafelki, które znajdują się w pudle. Na koniec jeszcze musimy podliczyć minusowe punkty z podłogi. Mamy tutaj zaznacznik pierwszego gracza minus jeden, jeszcze jeden minus, czy minus jeden, minus jeden, w sumie minus dwa punkty. Cofamy się o dwa punkty. Zakończenie gry. Grę kończymy, kiedy któryś z graczy przy punktacji w rundzie będzie miał tutaj pełen jeden poziom zrobiony. Wtedy można jeszcze dodatkowo zdobyć punkty. Tutaj jest taka mała tabelka. Za każdy poziom dwa punkty, za każdy pełen zapełniony pion siedem punktów. Jeżeli mamy wszystkie kafelki danego koloru, przykładowo tutaj wszystkie pięć niebieskich, mamy jeszcze dodatkowo aż dziesięć punktów. To już wszystkie zasady. Miłego kafelkowania. Pora na podsumowanie gry Azul. Na początku zacznę nietypowo, bo od pudełka i wcale nie od ilustracji tego pudełka, bo mi akurat te grafiki pasują, wiadomo, gusta są różne, ale chodzi o jakość wykonania. Tutaj ono jest z takiego śliskiego, nietypowego materiału jak na gry planszowe. Większość gier planszowych ma zwykle tak, że te pudełka, które lądują na półce, wkładamy, wyciągamy, gdzieś przewozimy, mocno się fatygują i później gdzieś tutaj zaczynają pękać naroża, są mocno poobdzierane. W tą grę graliśmy parędziesiąt razy i te pudełko wygląda, jakby dopiero zostało odfoliowane, świeżo przyszło. Worek. No ja, ja takie rzeczy lubię po prostu. Mógłby być zwykły jak w niektórych grach, jakiś szary worek. Tutaj mamy ten worek, no po prostu wygląda ładnie, ale oprócz tego tu nic się też po wielu partiach, mimo że tutaj losowaliśmy wielokrotnie, nic, nic się tutaj nie ten, nie, nie urywa. Wielkość tego worka jest też na tyle duża, że swobodnie można losować, nie jest on ani za duży, ani za mały. Te kafle No to super sprawa. Po tak wielu partiach, w których graliśmy, nie dość, że one są przyjemne w dotyku, ładnie jak dla mnie wyglądają, nic tutaj się nie ściera. Przykładowo w takiej terraformacji Marsa te znaczniki tam pieniędzy, no to już wszyscy na jakichś tam forach mówią, że, że to po prostu im się szybko powycierało, nam tak samo po kilku partiach. Tak więc tu wygląda, że jeżeli chodzi o trwałość gry, to trwałość komponentów, to to jest naprawdę Lacerta tutaj no, mega wydanie, wielki plus. Chciałbym, żeby wszystkie gry były w ten sposób wydawane. Co do danych na, na pudełku. Wiek graczy osiem lat. Tu się zgodzę, no mechanika jest prosta. Możemy, możemy z tym ośmiolatkiem zagrać tę grę, chociaż podejrzewam, że grający ośmiolatek z dwudziestolatkiem akurat w Azula będzie miał ciężko, bo tutaj sama mechanika jest bardzo prosta, ale trzeba przewidywać kilka ruchów mocno do przodu, gdzieś układać w głowie te, te, te kafelki, które dojdą, jak to będzie punktowało. Tak więc zagrać oczywiście opanuje to ten ośmiolatek, ale myślę, że tak dziesięć dwanaście lat to wtedy będzie już można było grać jak równy z równym. Tutaj liczba graczy od dwóch do czterech, skalowalność. Nam się bardzo podobają partie w Azula dwuosobowe, ale wiadomo, jak to w większości gier, które są, im więcej osób, tym lepiej. W Azulu graliśmy w niego podczas ostatniego Sylwestra w fajnym gronie w cztery osoby, było po prostu partia za partią. Wiek już mamy trzydzieści do czterdziestu pięciu minut czasu rozgrywki. No tutaj też się zgodzę, że jeżeli już poznamy te zasady, zagramy, nie jest to nasza pierwsza partia, no to te, te pół godzinki swobodnie można zagrać. Dlatego Azula można potraktować jako grę typu filler, taki na rozpoczęcie, czyli zagramy na szybko w Azula, bo go lubimy i za chwilę wyciągamy jakiś większy tytuł, a równie dobrze Azul, tak jak u nas podczas tego Sylwestra, może być taką grą główną, w którą zagramy trzy czterokrotnie nawet i za każdym razem poprzez ten losowy dobór tych kafelków, tutaj tych płytek, będzie, będzie każda partia wyglądała inaczej. Dodatkowo te warianty. Że fajnie to jest zrobione, że jest ten, ten wariant tutaj, gdzie już mamy ułożony tutaj ten wzór, a możemy zagrać też ciekawie z tym, z tą opcją, gdzie ten wzór sobie sami będziemy układać i wtedy tak naprawdę ciężko wywnioskować, co nasz przeciwnik, a jeszcze gramy w cztery osoby, co ma w głowie i co on tutaj zamierza ułożyć. Czy on będzie próbował bardziej iść w pięć tego samego koloru, czy, czy w pion. Interakcja między graczami. Tutaj wiadomo, że też nie ma takiej interakcji, że coś tam komuś popsujemy. Jeżeli już ktoś coś sobie dostawił, to, to mu tego nie zabierzemy, ale najfajniejsza zabawa w Azulu jest to, kiedy pod koniec ostatnich rund na tych naszych warsztatach znajdują się kafelki i widać, że ktoś zaliczy tak zwaną grubą podłogę. Czyli przykładowo będzie musiał wziąć te pięć czerwonych i dostawi sobie jedną albo wcale i teraz każdy w głowie już przelicza, czy to na niego czasami nie wypadnie. Tak więc jest przy tej grze na pewno dużo śmiechu, dużo zabawy. Nie każdy, wiadomo, lubi gry logiczne i jeżeli ktoś lubi jakieś worker placementy, gry, gry strategiczne, gry jakieś klimatyczne, gdzie prowadzimy jakąś postać, a siądzie do Azula, a nie lubi tego typu gier, to, to może nie mieć frajdy z tego, ale gra jest o tyle fajna, że możemy, możemy ją praktycznie polecić w każdej grupie wiekowej. To tutaj akurat graliśmy, mówię, z dziesięciolatkiem można zagrać, można zagrać z osobą sześćdziesięcioletnią. No jest to takie wyzwanie logiczne. Też nie jest powiedziane, jak w niektórych grach, że jeżeli ktoś ma ograną tą grę i grał w nią wiele razy, to ma jakąś wielką przewagę nad osobą, która dopiero co tą grę pozna. Nie, jeżeli ta osoba, która gra pierwszy raz, zresztą my tak mieliśmy, że koleżanka, my byliśmy już po parunastu, może nawet paru dziesięciu partiach w tego Azula, a koleżanka nas tutaj regularnie jako nowicjuszka ogrywała. Tak więc jeżeli ktoś lubi gry logiczne, to Azula mogę szczególnie polecić. Teraz w ogóle jest taka moda na, na, na te gry logiczne. Sagrada, Azul. Azul się na tyle przyjął, że za chwilę były Azul Witras de Sintry, już teraz niedawno wszedł Azul Letni Pawilon. Mam nadzieję, że niedługo będę miał okazję zagrać w obydwie te gry. Do tego wyszedły jakieś rafy kolorowe, Riff. Dużo widać, że, że ludzie chcą grać w takie gry logiczne, że to się dobrze przyjmuje i mam nadzieję, że będzie wychodziło wiele bardzo dobrych tytułów w tym, w tym segmencie gier planszowych. To chyba byłoby na tyle. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, zasubskrybuj kanał, daj jakiegoś lajka. Do zobaczenia.